Izak, Izak i Izak. Jeżeli kilka ostatnich lat spędziłeś pod kamieniem, twoi rodzice dopiero kupili ci nowy sprzęt gamingowy, a może twój partner ciągle ogląda jakąś rudą pałę, która gra płaczącym dzieciakiem, zabijającym różne monstra i właśnie ty, właśnie teraz chcesz wejść w tą grę, czy może dowiedzieć się o niej czegoś więcej, wystarczy, że wytrzymasz pięć sekund mojego niepokojącego patrzenia ci się w oczy. Nie wiem, ile było. I będę mógł cię zaprosić do tego filmu. Zapraszam! A pogadamy sobie dziś o progresie w naszych rozgrywkach w Isaacu, jak odblokować nowe piętra, kolejnych kluczowych bossów, kiedy zabrać się za challenge, czy odblokować nowy tryb. Pewnie też coś się znajdzie jeszcze do tego. Bo mimo że Isaac na początku jest grą dość liniową, nie ma znaczenia, na jakiego bossa pójdziesz, czy jaką ścieżkę wybierzesz, tak nasza rozgrywka bardzo szybko zaczyna przypominać labirynt dodatkowych wyzwań czy osobnych dróg. Miało być tak. Dróg do osiągnięcia Triple Dead Goda, czyli największego zwycięstwa, jaki samiec w planecie Ziemi może sobie wyobrazić. Większą nawet od wyrwania hot alternatywki. Marzenia się spełniają, chłopaki. Tutaj szybka autoreklama. Weźcie mi dajcie jakiegoś sponsora. God damn, no. Widzicie mnie? Ta twarz może reklamować twoją markę. Dobra, tam po prostu pamiętaj, żeby dać lajka, suba, może mam wspieranie, bla bla bla. I streamuję. A, i materiał jest przeznaczony dla najnowszej wersji gry z wszystkimi dodatkami. Dodatkowo ja pewnie będę cały czas zerkał na skrypt, o tak. Bo oszczędza mi to bardzo dużo czasu. Musicie to przeżyć. Zaczynając grę, mamy do wyboru trzy zapisy. Nie ma znaczenia, który wybierzesz, by zrobić platynę, to znaczy wszystkie osiągnięcia, musisz ukończyć jeden. Choć ultimatywnym zakończeniem gry jest wcześniej wspomniany Triple Dead God, czyli wymaksowanie wszystkich trzech zapisów. Zdobycie tego obrazka wywołującego wzwód u każdego Sigmy. Dobra, wybierasz save, jedyną postać, którą masz odblokowaną, czyli Izaczka, poziom trudności, to po prawej. Wybierasz hard, zawsze grasz na hardzie, ale knucias. Czemu? Jestem tylko casualem, który chce sobie na spokoju w chillerce popykać. Ci mówię, panie kolego, by zdobyć Dead Goda, musisz wszystko robić na hardzie. A zaczęcie na normalu niesamowicie cię skrzywdzi i upośledzi, bo masz na nim o wiele mniej pieniędzy, serc, bomb, ogólnie pick-upów, a same pociski wrogów, co jest chyba najważniejsze, są wolniejsze. Nauczy cię to złego zarządzania twoimi środkami oraz przyzwyczai do złych timingów szczególnych przeciwników. Graj na hardzie, ta gra jest trudna tak czy siak i nawet na normalu tak czy siak będziesz się wywalał.
Twoje pierwsze podejście tak naprawdę jest proste. Proste pod kątem drogi, którą musisz obrać, gdyż pokonujesz bossa, przechodzisz na dół, pokonujesz kolejnego bossa, przechodzisz na dół. Tak, aż dojdziesz do depsów dwójki, czy jak tam się nazywa, czy któregoś z tych alternatyw tego piętra, chyba depsy są pierwsze, gdzie stoczysz pojedynek z mamą. Pierwszym kluczowym bossem, którego zawsze spotkasz na swojej drodze, zakładasz Matuli Nelsona, twój run się kończy. Brawo, właśnie odblokowałeś The Womb. The Womb są to kolejne dwa piętra, które pójdziesz po walce z mamą od następnych runów. Uważaj, bo od tego poziomu będziesz otrzymywał pełne serduszko obrażeń zamiast połowy. Ostatnim bossem tego piętra będzie jej serce, czyli serce matki. Uwaga, musisz się pokonać
Jedenaście razy.
Hej, z tej strony Eleven.
jedenaście pieprzonych razy przed odblokowaniem następnych etapów. Etapem, który otworzy ci pierwszy wybór w twoich runach. Etapem Sheolu Katedry. Ale zanim przejdziemy dalej, muszę was powiadomić, że jest na to lekkie serowanie, bo możesz dostać się tam przed pokonaniem serca mamy jedenaście razy. Czy to otworzy ci się przejście do diabła aniołka, obejrzyj poprzedni poradnik o najważniejszych mechanikach lub przedmiotem takim jak Shovel, możesz sobie wykopać przejście dalej. Ale na pokonaniu jedenaście razy serducha grind się nie kończy. Widzisz, teraz twoim celem pokonanie pięć razy Lucyfera w Sheolu oraz pięć razy Izaka, tak, Izaka, w katedrze. Już na tym etapie będziesz wybierać, na jaką ścieżkę udasz się w swoim runie. Każdy z nich pozwoli ci kontynuować tę przygodę jeszcze dalej. By the way, mogłeś już pewnie na swojej drodze spotkać dwa takie wejścia. Spokojnie, dalej o nich opowiem. Najpierw skupmy się na głównej ścieżce. One nie są teraz aż tak ważne. Odblokowałeś negatyw i polaroid. Teraz słuchaj. Słuchasz?
Słucham.
No to słuchaj. Wzięcie negatywu pozwoli ci z Sheolu kontynuować swoją przygodę po walce z diabłem do Darkroomu, a wzięcie Polaroida pozwoli ci kontynuować przygodę z katedry do The Chest. W każdym runie musisz podjąć tą decyzję, którą ścieżkę chcesz obrać. Ostatecznie i bossa Darkroomu, The Lamba chcesz pokonać każdą postacią i znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania, tak zwane Blue Baby, czyli bossa The Chest. Ale następny progres odblokowujesz już po pokonaniu chociaż jednego z nich. Po pokonaniu niebieskiego bachora lub baranka w The Chest i Darkroomie od teraz będą pojawiać się wielkie złote drzwi. Drzwi prowadzące do walki z Mega Diabołem, jednym z finalnych bossów, do którego musimy zdobywać klucz w runach, gdzie na niego idziemy. By zdobyć klucz do jego drzwi, musimy wysadzić dwa posążki aniołków, toczyć z nimi walkę. Po pokonaniu otrzymamy z każdego jeden i drugi, pierwszy i drugi fragment klucza. Jak sprawić, by drzwi do aniołka się otwierały? Ponownie zapraszam do poprzedniego poradnika o najważniejszych mechanikach w Isaacu. Lub możemy sterować tą drogę, otwierając te drzwi takimi przedmiotami jak na przykład Dead Key czy mister Me.
No nie jest to ostatni boss, którego możesz pokonać na tej swojej ścieżce, ale najpierw trzeba pochodzić trochę na boki. Widzisz, w Isaacu są również dwa wyzwania, które są w twoim runie ograniczone czasowo. Pierwszym z nim jest boss rush. Boss rush, boss rush, bossie. Sekwencja walki z bossami podzielona na chyba piętnaście faz, który również musisz zrobić chociaż raz na każdej postaci. A dostać się do niego możesz tak naprawdę już po pokonaniu drugi raz Matuli, gdyż drzwi do niego otworzą się, gdy pokonasz Matulę w ciągu dwudziestu minut od rozpoczęcia runa. Drugim z tych wyzwań jest pójście na Husha, dość ciężkiego bossa z wieloma atakami i ogromnym pancerzem bossowym, który nie pozwala mu przyjąć zbyt dużo obrażeń naraz. By się do niego dostać, musisz go najpierw odblokować, pokonując serce Matuli dziesięć razy, a drzwi do niego otworzą się w runach, gdzie pokonasz serce w mniej niż trzydzieści minut od rozpoczęcia runa. Ważna informacja dodatkowa, drzwi te możesz otworzyć również przy pomocy innych itemów, na przykład Mom's Mega oraz Fasoli, która dostała niezłego buffa w Repentance Plusie. Pozwala ci zrobić te unlocki bez śpieszenia się. Teraz, po pokonaniu Husha, odblokowujesz finalny trip tej prostej, lecz lekko krętej drogi. No, wiem, jakby nie ma to sensu. Od tego momentu, po pokonaniu konkretnych, kluczowych bossów, masz szansę na otworzenie się portalu do The Void, gdzie zawalczysz finalnym, tym razem naprawdę bossem, koszmarem każdego narkomana, czyli Delirium. Masz szansę na otworzenie się portalu przy konkretnych bossach, ale zazwyczaj pójście tam i tak chcesz odłożyć jak najdłużej w czasie, bo Delirium to bullet hellowy boss, który dalej po ośmiu latach od wydania może przy pomocy telefraga spawnować się na tobie i zadać ci obrażenia. No ale i tak trzeba go ubić na każdej postaci, także nie jęcz, zakasaj rękawy i... Leć, leć rycerzu. Dobra, i to zazwyczaj była główna ścieżka, jaką obierałeś w tej grze. Ale Repentance dodał nam dwóch nowych finalnych bossów, a wraz z nimi sporo zawirowań. A jednym z nich są alternatywne piętra, które odblokowujesz po pokonaniu Husha. Przynajmniej trzy razy. I tak w jednym z nich kryje się zagadka, jak dostać się do kolejnego kluczowego bossa.
Dajcie mi go!
Otóż, kochany panie, na basemencie pierwszym udajesz się przy pomocy klucza do Downpouru, tak na jego drugiej instancji szukasz białego ogniska, które wchodzisz, a następnie szukasz pokoju z lustrem. Uważaj, bo w formie ducha padasz na hitka, chyba że wcześniej odblokowałeś Holy Mantle na loście, to wtedy na dwa. Wchodzisz w lustro, udajesz się w lustrzanym wymiarze do Treasure Roomu, gdzie zdobywasz pierwszy fragment noża. Teraz przy pomocy dwóch bomb forsujesz swoje przejście do kopalni, gdzie w drugiej instancji klikasz trzy żółte guziki, by udać się na wielki bieg przed duchem Matuli czy tam babki. To znaczy wchodzisz do długiego pokoju z wagonikiem, jedziesz nim, na koniec tego piętra zdobywasz drugi fragment noża, a potem jak najszybciej spierdzielasz z powrotem, żeby monitoring osiedlowy ci nie dopadł. Mając cały nóż, idziesz do mauzoleum, poświęcając dwa serduszka, na których koniec walczysz z ulepszoną wersją matki, by po jej pokonaniu nożem rozkroić te czerwone drzwi. Tam pokonujesz lekko przedwcześnie serce Matuli i po jego pokonaniu widzisz, że coś śmierdzi.
To od tego momentu progresujesz już w miarę normalnie, aż dotrzesz do kluczowego bossa, czyli The Mother. Z początku ciężki do wyczucia boss, więc miej w zapasie sporo życia, żeby, żeby ze spokojną głową móc nauczyć się jej patternów, ale potem już do ubicia na spokojnie. I nareszcie, gdy pierwszy raz pokonasz Mother, odblokowujesz dostęp do ostatniego kluczowego bossa, Pana Bestii. Nie, nie, nie ten. Pan Bestia! Nie, ten też nie, jeden film o tobie już starczy. Bestia. Tak, ta. Teraz na Necropolis dwójce i jego alternatywach będą pojawiać ci się na starcie takie drzwi. Możesz je sobie otworzyć wieloma itemami, Duskeyem, mister Me, ale domyślnie szukasz możliwości na wytepanie się. Zawsze na piętrze znajdziesz jedną czaszkę z X-em, która będzie zawierać kartę The Fool. Mając coś, co cię wyteleportuje, idziesz bić mamę, bierzesz Polaroid lub negatyw, nieważne, i wyteleportowujesz się z pokoju bossa. Mając jeden z tych dwóch przedmiotów, podchodzisz do drzwi, a ten item się poświęca, by je otworzyć. Potem już idziesz straight. Masz jedno piętro, gdzie zamiast bossa masz kartkę tatuśka, zaczynasz ascent, czyli wracasz piętrami do góry, by finalnie dostać się do domku, przespać się w łóżku mamy, podejść do telewizora i zacząć walkę z Dogmą. Po walce z Dogmą zaczynasz walkę z czterema jeźdźcami apokalipsy, aż nareszcie przychodzi bestia, pokonujesz ją, powodzenia. To wszystkie kluczowe bossy i routy w tej grze. Ale tak, masz do zrobienia jeszcze challenge i grid mode'a. Grid mode. Go w sumie robisz bez rozkminiania, kiedy chcesz. Pamiętaj tylko, żeby na koniec jak najwięcej załadować kasy do tej maszyny. Przy pięciuset płatach odblokowujesz jego trudniejszą wersję, Greedier Mode, i od teraz grasz na każdej postaci tylko Greedier, gdyż zalicza ci on od razu zrobienie też zwykłego Greed Mode'a. I to tyle, jakiś poradnik, jak cheezować grida, są taktyki, metody. Może kiedyś się zmajstruję, dawajcie znać, czy coś takiego byście chcieli. A co do challenge, kiedy je robić, ty chcesz, nie przejmuj się tym. Niektóre są naprawdę obskurne i trudne, inne bardzo zabawne i łatwe, dają też unlocki o różnych wartościach. Jeżeli chcesz wiedzieć, które są najważniejsze, to I don't know, ten sam take, możemy zrobić kiedyś tier listę najlepszych unlocków z challenge'y. Może byśmy to zrobili na streamie. Boss Bloon? Ja ci pokażę Boss Bloona, nie? Kur... To jest Boss Bloon. Po zrobieniu wszystkich unlocków na każdej postaci i wszystkich challenge'y, większość pewnie będziesz miał już za sobą. Dead God wymaga też od ciebie podniesienia każdego przedmiotu chociaż raz. Raz. No i pewnie brakuje ci kilku osiągnięć, na przykład za daily runy i za multiplayera. Nie jestem pewny, czy multiplayer jest potrzebny do Dead Goda. Boże, zmęczony jestem pisaniem tego skryptu. W sumie mówieniem do was też, bo trochę mi to zajęło. Weź już, idź graj w tego Isaaca, idź sobie, co? Daj mi spokój. A nie, czy, nie. Czy, czekaj. Mm. Zanim dasz mi spokój, daj like.
No dobrze.
A ja daję ci buzi. Trzymaj się.